O, jest pan już.
Dzień dobry.
Widzę, że ma pan już jakieś doświadczenie. Ale dobrze, przejdźmy do konkretów. Jak odnajduje się pan w relacjach z innymi ludźmi?
Lubię ludzi, naprawdę, ale często potrzebuję być sam. Czasami spędzam całe dnie w domu przed biurkiem.
Rozumiem. A czy można polegać na panu w każdej sytuacji?
Czasami ktoś czegoś ode mnie potrzebuje, ale nie wiem, co zrobić. Paraliżuje mnie myśl, że powiem coś głupiego albo jeszcze pogorszę sytuację.
Mhm. No to dlaczego powinniśmy wybrać właśnie pana?
Właściwie to nie wiem.
Ale tego jest pan pewien?
Tak.
Tylko tyle chciałem słyszeć.